Dobra, tu mamy chłodniczkę, która będzie do wymiany, bo moja chłodnica niestety powiedziała, że wali to. Tu mamy pompę klimatyzacji, którą zaraz będę zawoził do, do naprawy, do regeneracji. Do regeneracji. Eee, poczekajcie, wrzucę. Wrzucę tylko sobie tą pompę do... Tam stoi mój jeepek. Nie ten traktor, to nie, to nie jest mój. Eee, wrzucę tą pompkę. O! Zobaczcie, takie rzeczy bym, bym sobie spokojnie sam mógł porobić, ale niestety no nie mogę, bo skoro już Artur mi to porozbierał, to skoro mi to porozbierał, to, to już tak, chłodnica, okazało się, że chłodnica tutaj cieknie, tu chyba z, z tej strony leciało. Ym, pompa klimatyzacji jest lekko rozszczelniona, nie wiem, czy jak zimno złapało. No i ten dźwięk. Tak. No słychać od razu, co się dzieje. Yy, więc też yy, alternator do regeneracji pójdzie. Yy, reszta rolek jest w porządku. Więc wszystko to wszystko to niestety do roboty. A taki wspaniały, takie cudo było, jak go kupowałem. Opowiem wam o tym jeszcze w jakimś oddzielnym filmie. Tutaj odpowietrznik już Artur też odkręcał i sprawdzał, że się no, odkręca ładnie, także później mi to ładnie wszystko tutaj pozalewają. Tak jak trzeba. No dobra, o tutaj nie wiem tylko, czy to yy, skąd to leciało, czy z tej pompy, czy, czy rozszczelniony jeszcze gdzieś jest tutaj przód, cholera wie, silnika. No dobra. To tyle, co wam chciałem pokazać, jakie kwiatki właśnie wychodzą, jak już się zacznie człowiek dobierać do samochodu, to jakie kwiatki wychodzą. Tu końcówki drążków wiem, że mam już wymienione. Eee, skrzynia zalana nowym olejem, nowe filtry. Eee, jeszcze nowy, nowy olej pójdzie do, do mostu. Do mostu. W reduktorze, a w reduktorze, ta, a w reduktorze też już wymienił, dobra. No, także tyle. A samochód był kupiony o tutaj, ale o tym wam opowiem w oddzielnym filmiku, jaki, jakie tam fajne podejście jest do pewnych tematów. Można kurwicy po prostu dostać momentami. O tyle.